Straszny klocek wyszedł tu z przodu. Jak mam być szczery z wami. O, o. O, o. No słuchajcie, tego nie przemyślałem, nie? Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Scrap Mechanic. No i słuchajcie, w poprzednim odcinku kończyliśmy i malowaliśmy sobie samochodzik. Eee, tak, oświetlenie dorobiłem, wszystko dorobiłem i zaparkowałem go tam, żeby sobie już stał. On tam już jest bezpieczny, on tam już jest skończony i tędy cholera nie wyjdę już. Muszę sobie tu koniecznie gdzieś kibelek zostawić. No i jak zwykle, słuchajcie, jak e, chyba co odcinek e, zaczynam w nocy, standardowo, ale to nie jest ważne, słuchajcie, bo dzisiaj będziemy troszeczkę w warsztacie siedzieć, a to dlatego, że będziemy sobie kończyć e, ten samochodzik. Ale żeby skończyć ten samochodzik, ja będę potrzebował jeszcze sporo farby znaleźć, także e, no na pewno jeszcze będę musiał trochę farby pozbierać, ale możemy sobie, słuchajcie, dokończyć te nasze nad-, nadkola, e, czy jak zwał, tak zwał. Nie jest to ważne, jak się to nazywa. Ważne, że to sobie dokończymy właśnie, nie? I mniej więcej, słuchajcie, coś takiego byśmy sobie dorobili po każdej stronie i wydaje mi się, że to będzie spoko wyglądało. Aczkolwiek jak teraz się tak zastanawiam, to wydaje mi się, że te światełka powinienem przenieść bardziej do tyłu. Jak to tutaj wygląda? No, koniecznie. I ten mechanizm do otwierania też mogę powiększyć delikatnie i zrobić go jakoś tak na równo z tymi rurkami tutaj. Bo teraz będę miał miejsce tutaj, żeby coś zrobić, nie? I wtedy zobaczcie, tutaj mi nie będzie to wystawać. Może będzie łatwiej mi tutaj krasnala wrzucić czy coś. No chyba tak to będę musiał zrobić. Chyba tak to będę musiał zrobić. Ale w pierwszej kolejności, słuchajcie, to ja muszę usunąć te rurki tutaj. No i dorobić te nadkola. Zastanawiam się, jak z przodu to, to zrobię, jak, jak to z przodu ogarnąć, nie? Bo to też jest dość, dość ważne, żeby z przodu to zrobić. Tak samo. Dobra, pięknie. No i generalnie sam pomysł z tymi nadkolami jak dla mnie jest ok, tylko zobaczcie teraz, to naprawdę taki klocek się zrobił tutaj. I no serio, myślę, że myślę, że światełka będzie dobry pomysł przenieść tutaj w, te, w, te, w to miejsce. Tu sobie przeniesiemy światełka i mechanizm. Wydaje mi się, że mógłbym poszerzyć ten mechanizm. Aczkolwiek, kurde, z drugiej strony, czy ja potrzebuję go powię- powiększać? Wiecie co, może po prostu tutaj dodam rurkę i łożysko schowam w ten sposób jakoś. No zobaczymy, zobaczymy, słuchajcie. Może, może przerobię to całkowicie.
A, no tak, bo tutaj do lampki było łożysko przyczepione. To już nie mamy tego. No, no to teraz tym bardziej, słuchajcie, będę musiał to zmienić, także nawet lepiej wyszło. Także spoko. Dobra, no i łożyska sobie damy tutaj. Tylko kurde, tak się zastanawiam, bo ja chyba będę musiał pomalować jakoś te łożyska. A teraz nie jestem pewny, jak je pomalować. To jest problem. Troszeczkę to jest problem. Dobra, więc na razie ten tył sobie zostawmy na później. Spróbujmy tutaj coś dorobić. I tu jest teraz jeszcze większy problem, słuchajcie, bo ja to muszę tak zabudować, jak to jest tutaj. A żeby to tak zabudować, to ja musiał zacząć budować w tym miejscu. A co za tym idzie, słuchajcie, zabuduję sobie fotel, nie? Znaczy niby mam tu mi- miejsce, żeby wejść, no ale już tak, no niewiele tego miejsca jest. Znaczy w zasadzie ten fotel mogę usunąć, nie? To, to mi nie jest potrzebne tutaj. Jak y, będę z kimś grał kiedyś, to, to najwyżej fotel mu gdzieś indziej wybuduję. To jest tylko ty-, tymczasowy fotel. Ja gram solo, więc wystarczy mi jeden fotel. Więc w sumie niech to tak będzie. Niech to tak będzie, słuchajcie. I tutaj sobie też to musimy zabudować oczywiście. W ten sposób. Tu możemy w ten sposób zabudować. Tylko nie wiem, słuchajcie, jak to będzie wyglądać tutaj przy... przy masce jakby, bo zobaczcie, że ja tutaj muszę aż dotąd wyjechać. I... No i to jest słabe dość, nie? W sensie fajnie, fajnie, że jest nadkole. Tutaj bym sobie mógł w ogóle poszerzyć o jedną kratkę, nie? Zrobić taki stopień, bo czemu nie? Jakąś teksturę będzie miał przynajmniej ten samochód teraz, nie? Tak mi się wydaje, że to będzie spoko wyglądało i tu sobie będę mógł stanąć nawet. I wydaje mi się, słuchajcie, że będziemy musieli przedłużyć o kilka bloczków w przód. I co teraz? Jak to ogarnąć? Jak to ogarnąć, żeby to mi się tutaj wszystko mieściło? No przede wszystkim wydaje mi się, że ja tak z trzy bloczki muszę dołożyć. Dobra, no i mniej więcej tak będzie, tak będzie skrzynka, nie? No i zobaczcie, ile tutaj teraz mamy miejsca. Generalnie mógłbym sobie schować tutaj zbiornik na paliwo i silnik teoretycznie, no ale silnik już mam ukryty, już go nie będę stamtąd wyciągał. Ale zbiornik na paliwo? Hmm, jak najbardziej mógłbym go przenieść. Ale straszny klocek, nie, wiecie co? Z góry to musimy zabudować, bo zobaczcie, jak teraz ta maska wygląda, ten przód cały, jest taki płaski, nie? To mi się nie podoba, słuchajcie. Musimy to jeszcze raz odczepić i przyspawamy to wyżej. I teraz tu z dołu sobie możemy to zabudować i tym się już nie będziemy przejmować, słuchajcie. To zostaje, bo skrzynka w sumie może sobie wystawać z dołu, ona ma zbierać metal. I tu z góry sobie to musimy zabudować, więc tak sobie to musimy zabudować jakoś tutaj. Tu wydaje mi się, słuchajcie, że usuniemy sobie to.
Aż kurde, i skrzynkę podniosłem. O nie. Dobra, na razie nieważne. Chciałem rurkę usunąć. Tutaj jeszcze oczywiście będę musiał dobudować coś niecoś, nie? Także tym się nie przejmujcie, że to tak na razie wygląda jak wygląda. Dobra, ja myślę, że przód taki mniej więcej może być. I tutaj sobie pierdykniemy, słuchajcie, światełka. Albo wyżej? Nie, wyżej chyba światełka muszę zrobić. O, tak będzie lepiej. Weźmy trochę tego metalu i zabudujmy światełka z góry. No i coś takiego byśmy musieli mieć tutaj z przodu. Zastanawiam się, czy tu jeszcze tego nie zabudować, ale to już by było za dużo, mi się wydaje. To już by było za dużo. A, tutaj możemy do, dołożyć jeszcze coś takiego, bo takie coś mamy z drugiej strony. Tutaj tył jeszcze będę musiał dokończyć. Przód zrobił się znacznie cięższy, zobaczcie na amortyzatory. Musimy tutaj dołożyć chyba po jednym. I okej, mamy jakąś tam maskę zrobioną, nie? Wydaje mi się, że to już całkiem spoko wygląda. Tylko kurde, tak teraz... Yy... No to jest terenowy samochód, więc musi być wysoki chyba, nie? Taka straszna dziura mi się tu zrobiła, ale to chyba o to chodzi. To tak, tak ma być, tak ma być, słuchajcie. Które mam od światełek? Chyba jedynkę, dobra. Jedyneczka jest od światełek, podłączmy sobie przednie lampki do tego. A w sumie mógłbym zrobić tutaj, o. Nie, nie mogę zrobić, bo tu mi się to będzie otwierać. To nie mogę zrobić takiego stopnia. Chciałbym zrobić taki stopień. Szkoda, że nie mogę tego zrobić. Eee, dobra, dotąd, dotąd, dotąd sobie te. Taki, że niby, taki, że niby zderzak zrobimy, nie? I tu z przodu też bym mógł coś takiego zrobić. Eee, tylko o jedną krateczkę, nie? Ten grill jest teraz jakby nierówny, nie? Nie jest na środku i to jest, to jest bardzo, bardzo słabe. Dobra, usuwamy to. Usuwamy to. I z tyłu, z tyłu też to usuwam. Usuwam to z tyłu też. Chociaż z tyłu wygląda całkiem nieźle, nie? Może byśmy powiększyli grill? Powiększymy grill, słuchajcie. Powiększymy grill. Ja już wiem, słuchajcie, jak te śmieszne samochody wszystkie powstają teraz w dzisiejszych czasach. Jakiś gościu pewnie zaprojektował samochód i sobie myśli, o nie, nie, ten grill jest za mały, źle to wygląda, powiększmy ten grill. I dlatego robią teraz takie duże grille w tych wszystkich nowych samochodach. Dobra, no i pięknie, ale mamy ogromny teraz ten grill. Super, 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 super. Super, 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 ale teraz czołg jest niezły, nie? Teraz jest czołg masakrycznie wielki ten czołg. Masakrycznie wielki ten czołg. Dobra, weźmy sobie jeszcze to sobie zrobię. Na szybciutko jakoś. Dobra, no słuchajcie, odbudowałem to, tylko trochę dziura się tu zrobiła i nie jestem pewny, czy krasnal mi... Znaczy krasnal nie powinien wypaść, bo on na wysokość tutaj nie wypadnie raczej. Więc wydaje mi się, że mogę to chyba tak zostawić. I, zos- i chyba to tak na razie zostawię. Jak będzie krasnal wypadał, no to dodam tutaj najwyżej poprzeczkę jeszcze taką siup i usunę ten podłużny, podłużną rurkę. Ale wydaje mi się, że samochodzik mamy już w miarę gotowy.
Straszny klocek wyszedł tu z przodu. Jak mam być szczery z wami. O, o. O, o. No słuchajcie, tego nie przemyślałem, nie? Dobra, w takim razie usuńmy to, usuńmy to. Eee, usuńmy to. Dobra, słuchajcie, no troszeczkę to skróciłem, ale zostawiłem lampeczki tak o jedną krateczkę wysunięte, żeby to w miarę e, było dłuższe, ale żeby, wiecie, tutaj dołem nie wystawało. Teraz już nie powinno być problemu, bo wydaje mi się, że on jest tak samo tutaj z przodu wybudowany, jak był wcześniej, nie? Czyli skrzynka do samego fotela, tutaj zbiornik na paliwko schowany, weźmy to podłączmy. W sumie trójeczkę, nie, jedyneczkę możemy do lampek. No nie, no muszę powiedzieć, że ten przód to tragicznie wygląda, nie? I wiecie, co zrobimy, żeby tak nie wyglądał? Eee, zabuduję tutaj. Eee, zaraz spróbujemy wyjechać po, po tym, po rampie. Zobaczymy, czy dam radę wyjechać. Ale to jest jedna krateczka. Wydaje mi się, że to nie powinno mieć takiego aż, aż, aż dużego wpływu. No, bez problemu. No, bez problemu. Bez problemu. Super, dobra. No oczywiście jak szybko pojadę, ale to, to nawet jakbym nie miał nic z przodu, to jakbym szybko pojechał, to i tak bym uderzył, bo, bo, bo tak działa gra. Mm, dobra. Słuchajcie, no możemy sobie to malować, tylko wy mi podpowiedzieliście, żebym go pomalował na takie wojskowe barwy. I okej, to jest w sumie całkiem możliwe do zrobienia. I nawet bym w sumie wiedział, jakbym coś takiego mógł zrobić, aczkolwiek problem jest, słuchajcie, bo ja potrzebuję, wiecie, żeby zrobić taki jakby moro, to ja potrzebuję, ee, wiecie, najwyżej, kurczę, bym używał wielu kolorów, mógłbym nawet yy, takich tych użyć. Chociaż nie, lepiej by było bardziej takie zielone, brązowe, mi się wydaje. Yy, ale ogólnie chodzi o to, że no ja muszę zrobić tak, że na przykład tutaj zrobię krateczkę taką, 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 nie? I, i, i najwyżej wezmę sobie tutaj na, następny kolor i zrobię tak, nie? I, i najwyżej sobie wezmę jeszcze... Oj, pomalowałem to, co pomalowałem już wcześniej. Yy, ale ogólnie jakoś tak byśmy musieli to zrobić, nie? I ja do tego będę potrzebował mnóstwo, mnóstwo farby, no bo każda krateczka będzie mi kosztować jedną farbę. Jest całkowicie inaczej, jak chcę malować cały samochód, bo mogę sobie wziąć, przeciągnąć pyk i dwieście kratek pomalować za jednym razem jakby, nie? Znaczy oczywiście tutaj nie byłoby to możliwe, no bo mamy nierówne powierzchnie, no ale no wiecie, o co chodzi, nie? Generalnie no z farbą będzie ogromny, ogromny problem. No ale mniej więcej zamysł e, wam pokażę. Nie wiem, jakich kolorów powinienem użyć. Może... Wydaje mi się, że to kurde nie ma znaczenia, jakich kolorów użyję. Mogę kurde po prostu klikać. Tutaj trochę coś, coś ciemniejszego damy. Możemy po prostu klikać, ale może szarych nie. Eee, ale takie żółte, zielone, e, pomarańczowe i te brązowe takie jakieś. E, myślę, że były spoko. Nie wiem, nad czerwonym się zastanawiam, ale nie, czerwonego nie. E, I bardziej wydaje mi się, że nie te, chociaż e, na tym metalu, nawet jeśli pomalowałbym tak, one, te kolory są takie wyblakłe na tym metalu. Czekajcie, może wjadę do garażu, będzie lepsze światło. Bo jak zawsze znowu mi się ciemno robi. Tylko kurde, czy to takie kolorowe będzie spoko? Bo zobaczcie, że ten metal... Tragedia ten metal wygląda, bo ten metal, nie da się tego metalu pomalować tutaj, nie? Na, na tych brzegach. I to jest troszeczkę lipa, traci to całkowicie swój urok tutaj. Zobaczcie, że to tak kiepsko wygląda, nie? No ale dobra, słuchajcie, wiecie co? Dajcie mi znać, co o tym myślicie. Na razie tego sobie nie będziemy malować, a jako iż mamy troszeczkę jeszcze czasu, a ja mam jeszcze tutaj jedną taką drobną rzecz do zrobienia. Miałem to zrobić poza odcineczkiem, ale w sumie możemy sobie to zrobić teraz szybciutko. E, ogólnie, generalnie chodzi mi o działka. E, potrzebujemy działka odbudować i działko wybuduję sobie tutaj z tyłu. Nie pamiętam, ile ja tego to kratek odsuwałem, ale wiecie co? To działko sobie wezmę, od, odetnę tutaj i przyspawam sobie je znowu, wiecie, do tego muru, tylko po prostu kawałeczek dalej, tutaj przy piłach, za, za piłami jakby. Tutaj tych pił nie mam niestety w tym miejscu, ale to nie szkodzi, słuchajcie, to nie szkodzi. Mi się wydaje, że to nie powinno e, robić żadnej różnicy, no bo generalnie w momencie... O, tylko czy te piste... Czy te sensory tutaj dadzą radę w ogóle wykryć? Bo jak tutaj przyjdzie boss, to te sensorki na sto procent nie zadziałają, nie? No ale dobra, ale dobra. Albo wiecie co? Wybuduję to tutaj przy piłach bliżej. Bo wcześniej tutaj nie było trzech albo czterech pił nawet i tu, tutaj było w tym miejscu działko, więc no wydaje mi się, że, ta, że w tym miejscu będzie to lepiej wyglądało. Raz, dwa, trzy, cztery. Straszne lagi mamy, jak już coś przyłączam do tego muru, w ogóle do bazy. Dobra, pięknie, mamy odbudowane działka, słuchajcie, mamy mnóstwo kluczyków, bo ostatnio też byłem właśnie i zbierałem kluczyki. Eee, właśnie po to, żeby ochronić nasze działeczka, tylko kurde, zastanawiam się, jak to zrobić, ale wydaje mi się, że w ten sposób dwa klucze powinny wystarczyć, bo tu, tu wtedy nie, nie będzie boss uderzał w, w to. Tu może z tyłu bym dał jeszcze jeden kluczyk, o, w ten sposób. Bo tu boss jakby wtedy uderzał, to uderzałby w klucze i raczej by nie zniszczył tego. No chyba że z tej strony podejdzie. Ale mam nadzieję, że wiecie, że jakieś roboty tutaj będą z przodu, no to wtedy działka zaczną działać, no i wysadzą tego bossa, nie? E, możemy sobie ochronić też to działeczko tutaj z tyłu i ewentualnie jeszcze przyczepię jakieś e, kluczyki do płotków. Bo te płotki, one przestały działać niestety. Bo działały kiedyś, tutaj się bossy normalnie blokowały. A ostatnio właśnie bossy mi przeskakują nad tymi płotkami, więc generalnie chyba powiększę te płotki o jedną krateczkę, podniosę te kluczyki wszystkie i będzie wtedy super, mam nadzieję. Tu sobie przyczepię na ten płotek kluczyki i po drugiej stronie sobie coś tu przyczepię. O, może na ten pierwszy płotek, tylko że ten pierwszy płotek chyba jest za niski, może go od razu powiększę. Ja sobie to po odcinku e, wszystko chyba podniosę i po, po, po poprawiam. No i myślę, że następnym razem jak będziemy coś budować w bazie, to e, odpalimy sobie farmę z brokułami i zobaczymy, e, czy znowu przyjdą trzy bossy i co się stanie, nie? Jak poprawię tutaj wszystko, te, te płotki. Niestety, no mam jeszcze tylko jeden kluczyk, więc no lipa, ale... No ale myślę, że wiecie, no tutaj już w miarę, w miarę to powinno dać radę. Ja to przeniosę te wszystkie klucze. Ja myślę, że to tutaj połączymy ze sobą jakoś w taki sposób, nie? I... A może dam tu kluczyk, o. I żeby to było połączone ze sobą, wtedy na sto procent boss nie przejdzie i prawdopodobnie się zacznie blokować tutaj i zacznie uderzać klucze. A jak zacznie uderzać klucze, słuchajcie, to ja będę bezpieczny przynajmniej. Znaczy najważniejsze, żeby moja brama była bezpieczna, nie? Żeby moje mury były bezpieczne, żeby moje działka były bezpieczne. Bo to głównie o to w tym wszystkim e, chodzi. No ale dobra, słuchajcie, ja sobie to będę poprawiał wszystko poza odcineczkiem. E, możecie mi dać znać, czy właśnie mniej więcej taką wizję e, możemy mieć na samochód, taką kolorową wizję. Ja będę potrzebował bardzo, bardzo dużo farby do tego, więc e, no, będę musiał jeszcze nazbierać sporo farby. No ja to tak z dwieście farby myślę, że to będzie mało, żeby to w ten sposób pomalować. No ale jestem w stanie nazbierać tą farbę i pomalować ten samochód. A najwyżej, jeśli w sumie przy okazji możemy sobie, może sobie w następnym odcinku to zrobimy, moglibyśmy sobie wybudować samochodzik do zbierania farby, no i zbierać farbę, żeby pomalować właśnie ten samochód. Ale słuchajcie, póki co to by było tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!